Konnichiwa, w tej stronie Bartek Ray, a dzisiaj zagrajmy w grę LEGO D C Super Złoczyńcy już odcinek już odcinek jedenasty.
Nie, miła kolacja nie wystarczy.
Coraz bliżej skończenia fabuły, ale nie serii.
O, ogień! To jest fajne! Hej, mogę pożyczyć, jak pan skończy, panie szefie demonie?
Co? Myślałem, że... Dobra. Ale no. Mogę, muszę tego... Jest. Dobra. No dobra.
Ha! Na czas najwyższy! Chodźcie, pokażemy właścicielowi, skąd się wzięła moja reputacja księcia zbrodni.
To wszystko nie może być tylko przypadkiem.
Liga Sprawiedliwości już by o tym usłyszała i była tutaj, właśnie teraz, a ich nie ma.
Mamy solidnie przechlapane.
To oznacza, że albo nie ma już ligi, albo że to, co syndykat powiedział światu, że sprawiedliwi wyruszyli na misję, to kłamstwo.
Czyli, że syndykat skłamał? To nie są bohaterowie?
Lepiej miejmy oko na Clarksona. Jego reportaże można uznawać za przeciwieństwo prawdy.
Nawet ten o aligatorach jako marnych domowych pupilach?
Okej, to się może zgadza. Chodź.
O, panie Jay, to miejsce jest zbyt dziwne, nawet dla mnie.
Jest wspaniałe! Chaos mnie tak wzmacnia. Będę tu pasował.
E, może i tak?
Dobra, cukiereczku. Zobaczmy, czy ktoś jest w domu.
Pewnie, Ponczusiu. E.
Mnie to miejsce niepokoi. Nie będę nikogo uwiał zapewne. Niepokoi mnie. Ale Lex Luthor. Ach, nas poszukał. To bardzo. Do tego oszusta pokonać i tych e, innych oszustów.
No, kto by pomyślał? Robótka w sam raz dla Harley Quinn.
O. Dobra, super maluję, bo mi się nie podobają te grafiki od Harley Quinn.
To nie będzie żaden problem dla księcia zbrodni.
Wrogowie, tutaj!
Uuu, chyba ktoś chce zobaczyć magiczną sztuczkę. Hmm, w tę robotę to trzeba będzie wrobić jakiegoś innego głupiego. Oj, <laughs> mam nadzieję, że nie powiedziałem tego na głos. <laughs>
Powiedziałeś. Dobra. Czas zdobywać resztę mocy tym, tym. Dobra. Dobra. Jeszcze jedno. Jedno. Nie. Jeszcze dwa. Okej. Dobra. Um. No. Okej. Okay. Czyli mamy teraz moc jak Poison Ivy.
Zaraz! Co się stało naszej osobistej szafie grającej?
Chyba zbiera więcej supermocy. Czyżby pan nie słuchał, o co chodzi, panie Jay?
Uuu, supermocy, he?
Hej, nieźle! Założę się, że Ivy byłaby dumna.
O, o, to by było. To jest jeden klubem. To jest mi kobiety. Dobra, miejsca. To jest nierealna kobieta. Po prostu to miał być jako żart. Joker. No tak, ty. O. Okej. Okay. Co ja pamiętam, że będzie coś jednego własnego tutaj. Ja coś, ja pamiętam.
Hmm, wiecie, ktoś tu naprawdę powinien troszkę ubarwić atmosferę.
A, ale z drugiej strony ten mroczny, przygnębiający lawowy motyw tutaj pasuje.
A, no i co my tutaj mamy? Wreszcie coś, czym można podjechać?
Tak, panie Jay, wsiadajmy za kółko. No, jak tylko znajdziemy kluczyki, czy co tam trzeba.
Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że to nie jest muzyka na prawach autorskich. Ale dobra.
Ale... Na razie. Dobra, ale leją lub czyń honory. Okej, myślę.
Okidoki, czas na małą jazdę testową.
Dobra!
Uuu, kto to postawił na drodze? Zniszczmy to!
Może Bartek Ray? Nie wiem. Wiem tylko tyle, że jak ktoś atakuje i muszę ochraniać. Dobra. Żarty się skończyły. Dobra. Dobra. A, problem połączony. Okej. Wiedziałem. To było do spodziewania się. Dobra. Lecimy.
No rany! Takie dziury w drodze? Żeby tak narażać kierowców. Zobaczmy, czy coś da się zrobić.
No to na pewno. Dobra. Oczywiście Bartek Ray to musi robić. Dobra. Dobra, jest moc. Dobra. O, o tak. O. Dobra, ich chyba będziemy musieli tak pokonać.
O, co się stało? O, panie Jay, wygląda na to, że mamy tu mało przyjaznego rywala.
Spoko, Harley! Jak to mówią, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy!
Dobra. Czekaj, to coś tutaj jest. Nie, no.
Ha, i po problemie. Teraz musimy go tylko jakoś zasilić i ruszamy w trasę. Te, żółtodziób, masz jakieś moce z prądem, nie?
Dobra.
<laughs> Gotowe! Nadciągamy nasz celu niepewny, niewiadomy i zapewne groźny. <laughs>
Groźny! A, tak! E, jej!
Ble! Wow! Trzymaj, zaparkuj, nie porysuj. Uuu.
Raport.
Mój panie, Apokolips przybyła na ziemię ze względu na przeładowanie tunelu.
Daj spokój z bzdurami, Desat. O wiele ważniejsze jest, mój panie, że więźniowie uciekli, a teraz zmierzają właśnie tutaj.
Oszczędź nam swego tchórzostwa, babciu. Więźniowie to nic dla Kalibaka.
Tchórzostwa? Hmm. Uważaj, jak mówisz do starszych.
Dosyć. Darkseida nie trapią tak trywialne wieści. Nie, gdy jestem na krawędzi odkrycia równania antyżycia.
Antyżycia? Ugh, to jakoś źle brzmi, panie Jay.
Syndykat zbrodni twierdzi, że są o krok od znalezienia artefaktu.
Dobrze. Nic innego nie ma znaczenia. O?
Co się z tym porobiło?
Któż tam jest?
Czy to oni?
To inaczej. Byłaby z nas niezła drużyna.
Gdzie Liga Sprawiedliwości, kiedy jej potrzeba?
Twoje cele to na nas za mało. Joker, co ty tutaj robisz?
Ostatnia szansa, żeby się poddać.
Życzę miłej podróży.
Superman!
Wasza próba ucieczki była stratą czasu.
Pokonywaliśmy już grubsze ryby. I zaraz to powtórzymy.
Więc jak u was mawiają, przejdźmy od słów do czynów. Co?
Chyba nie sądziłeś, że da się czymś takim podróżować dyskretnie, co?
Zatrzymać ich!
Odeprzemy legiony Darkseida. Wy się przegrupujcie w obserwatorium.
Jeszcze klauna.
Darkseidzie, my się...
Nie pakujemy.
Mhm. Dosyć. Mimo mego przybycia plan pozostaje bez zmian. Kontynuujcie bohaterską farsę i odnajdźcie mi ostatni fragment równania antyżycia. Wkrótce wszechświat będzie mój.
Teraz pewnie się złowieszczo zaśmieje.
Co się z wami działo, harcerzyki?
To długa historia i na inną okazję.
Okej, Joker, o co tu chodzi? Przesuwanie planet jest ponad twoje możliwości.
Co tak chłodno?
My tu mamy czyste ręce, słowo! Nawet nie wiemy, co to jest to równanie antyżycia.
Hmm? Okej, zła reakcja. To czym jest to nieżyciowe urwanie?
Równanie antyżycia jest niezwykle potężne. Ktokolwiek je pozna, będzie mógł kontrolować dowolny świat, a może cały wszechświat.
Darkseid chyba sądzi, że ono jest u nas.
Jedno, czego nie łapię, to czemu Darkseid sam nie zaatakował Ziemi. Po co tyle zachodu z podmienianiem nas?
Żeby Syndykat Sprawiedliwości mógł bez ograniczeń i podejrzeń przeszukiwać planetę.
A, to drańskie oszukańcze dranie! Ale hej, skoro wy, prawdziwi, wróciliście, to wszystko załatwicie, nie?
Nie. Chyba mamy pewien problem.
Proszę państwa, mam złe wieści. Najwyraźniej Liga Sprawiedliwości zawiodła podczas supertajnej misji. W efekcie czego zdobyliśmy niepowtarzalne materiały udowadniające ich zejście na ścieżkę zła.
Potępienie sprawiedliwych nastąpiło bezzwłocznie.
Dziwi mnie, że Superman i Wonder Woman są teraz źli.
Ale Batman to już nie. Zawsze był jakiś taki mroczny.
W sumie nigdy nie daje mi pojeździć Batmobilem, racja.
Ale nie martwcie się. Nie wszystko stracone, bo jesteśmy tu my. Nic wam nie grozi.
Nie będziemy mogli liczyć na takie wsparcie jak zwykle. Potrzebna będzie inna pomoc.
Nie powinniśmy poszukać Supermana?
W końcu ma odrobinę więcej mocy od nietoperzy, co, Batku?
Idzie gładko jak po wodzie.
System uszkodzony, restart nieudany, wezwać pomoc techniczną.
Ojejku. Pokomplikowało się. I... No i co? Um, udało nam się z Ligą Sprawiedliwości. Dobra. Tyle, tyle.
Prosimy wszystkich bohaterów o złożenie.
Był z wami Bartek Ray. Adios.